Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z taką całkiem bardzo dziwną informacją. Mianowicie wiemy już, że pewne rzeczy po prostu nie chcą, żeby były dla nas mówione, nie chcą, żebyśmy po prostu o tym wiedzieli. I po prostu te rzeczy znikają. Czy by to nie było z internetu, czy znikają jakieś stare książki, czy nawet i znikają <laughs> niektórzy ludzie, o których rzeczach pewnie mówią, które po prostu nie pasują całkowicie w ten cały obrazek. Tak samo jak i nam są całkowicie kłody rzucane maksymalnie pod nogi, żebyśmy nie mogli przez nie przejść. No ale my tak jak, nie wiem, jak nawet co, jak koty po prostu się wdrapujemy przez te kłody i przechodzimy dalej. No ale jednak to spowalnia ten cały proces. Tak teraz po prostu naprawdę znalazłem coś, co mnie po prostu już z nóg zniewaliło. Do jakiego stopnia tutaj się po prostu posuwają te różne instancje, żeby pewne informacje zataić. Moi drodzy, Biblia. Ktoś by powiedział, no dobra, idealna książka, wszystko powinno być tak, jak ma być. Jednak ja wiem od dawna, że tam pewnych rzeczy już brakuje. Jednak teraz mamy taki bardzo świeży przypadek, czego brakuje. Mianowicie mój znajomy właśnie z Niemiec zadzwonił do mnie i mówi, wiesz co, popatrz sobie tylko w ten i w ten werset, mówi, czy ty to jeszcze tam gdzieś masz? Ja tam popatrzyłem. No, w takiej starej Biblii, ale holenderskiej jeszcze było. Więc tego nawet nie będę wam pokazywać. Ale później popatrzyłem już sobie przez internet właśnie na Biblię i po prostu patrzę, rzeczywiście nie ma tego kawałka. Zniknął, wyparował, nie ma go. A o co tutaj chodzi? Mianowicie Ewangelia Świętego Mateusza to jest rozdział siedemnasty, wiersz dwadzieścia jeden. Jest to rozdział, który mówi o człowieku, który po prostu jest chory na epilepsję. I tam uczniowie próbowali go tam troszeczkę jak gdyby ożywić, tego pomóc mu, jednak to się nie udało. Więc później wrócił właśnie Jezus i Jezus e, no, po prostu dał im wyjaśnienie tego wszystkiego. E, dlaczego to im się nie udało. Tak to krótko po prostu opisuję własnymi słowami. E, no i co? No i w pewnym momencie Jezus właśnie mówi, co trzeba zrobić, żeby po prostu tą chorobę wygonić z ciała. A mianowicie powiedział, że na tą chorobę potrzebna jest modlitwa i post. I wyobraźcie sobie, że tego kawałka nie ma.
Zniknął. Sprawdźcie sobie, jak macie teraz nowe Biblię, to sprawdźcie sobie po prostu sami, czy znajdziecie właśnie w Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział siedemnaście, wers dwadzieścia jeden, czy znajdziecie ten kawałek, że tego człowieka trzeba właśnie postem uzdrowić i modlitwą. Prawdopodobnie już tego nie znajdziecie. I to jest właśnie śmieszne, że nawet taki jeden mały kawałek, jedno małe zdanie, w większości ludzi w ogóle to nawet w oko nie wpadnie, ponieważ nie wiedzieli, że coś takiego tam było. Jednak już to znikło. Co tutaj widzimy? Tutaj widzimy po prostu wpływy tych, którzy chcą zarobić spore pieniądze. Ponieważ post, jak wiemy, pomaga na wiele dolegliwości, o czym jak tutaj widać nawet i Jezus mówił i nauczał. Co ten werset nam właśnie pokazuje. Więc skoro on był zbyt dużym autorytetem i wiele ludzi po prostu go słucha, no to co trzeba było zrobić? Trzeba było to niewygodne słowo po prostu jakoś się go pozbyć. Więc wzięto gumkę i po prostu wygumowano. Moi drodzy, tak to działa na każdej stronie. Ja tutaj wam teraz podaję przykład całkowicie na żywo z tego, co tutaj teraz ma miejsce. Co tu teraz się dzieje. I tak się dzieje ze wszystkim. Po prostu te informacje, które dla nas są cenne, które by mogły jakoś pomóc, po prostu znikają ze wszystkich stron. I to się dzieje codziennie, nagminnie. Wiele stron znika, wiele filmów znika. Po prostu wszystko wyparowuje. Żebyśmy po prostu zostali tak zwaną ciemną masą i tańczyli, jak nam zagrają. Ja tutaj zaraz wam na koniec wstawię jeszcze takie nagranie tutaj z tego właśnie, z tej Ewangelii i wstawię wam jeszcze taki głos, który jest, który czytał właśnie tą Ewangelię i po prostu zobaczycie, że w głosie czytanym ten kawałek będzie, ale wpisanym już go nie będzie. To jest właśnie ciekawe. Co tutaj się po prostu dzieje? Ponieważ no, na poście nie można zarobić. Nie zarobią producenci żywności, bo nie sprzedają wam jedzenia, jak robimy post. No i oczywiście nie zarobi cała farmacja. Tak jest, moi drodzy, tu są grube pieniądze, ponieważ człowiek z atakami epilepsji na przykład potrzebuje leków praktycznie na całe życie i to wcale nie są tanie leki. Więc jest tutaj, co mamy tutaj? No, idealny biznes właśnie. No i tu przychodzi taki Jezus i po prostu mówi, że tam trzeba post robić i to przejdzie. I się modlić. No to jak to tak? No przecież no, oni nic na tym nie zarobią. Więc trzeba się po prostu tego pozbyć. Rozumiecie, jak to funkcjonuje? Rozumiecie to? Co się tutaj właśnie odwala wokół nas? Jak to działa? Ja wam teraz na żywo taki przykład po prostu pokazuję, żebyście to zrozumieli, co się dzieje.
Bo większość dalej mówi, a to tam bzdury, nic takiego nie ma miejsca, w ogóle nic. Wszystko można mówić, co chcemy. No właśnie nie można. <laughs> Bo wszystko po prostu znika. Także sami sobie zobaczcie teraz to i ocencie. Ponieważ post jest stosowany w wielu różnych chorobach. Są nawet specjalne kliniki, które go stosują z wielkim powodzeniem. A tutaj macie przykład, jak się go po prostu wykasowało z takiego autorytetu, jakim jest Biblia. I tam jest, to nie tylko to, tam już dużo więcej rzeczy znikło. Ale tutaj mamy na świeżo taki fajny przykład właśnie, który niedawno miał miejsce. I dlatego chciałem wam go pokazać, bo do tych starych już nawet nie będę wracać, bo to trzeba by było kilka godzin filmu, żebym to wszystko mógł wam pokazać i poznajdywać, co już tam stamtąd wyparowało. Bo to nie tylko to wyparowało, naprawdę już sporo znikło stamtąd i też. No i kto by powiedział, że Jezusowi zamyka się w dzisiejszych czasach no, gęby na klucz, żeby nie gadał takich rzeczy. Do takiego czegoś dochodzi, że nawet Jezusowi ukraca się słowa, które powiedział. Rozumiecie to? Do jakiego stopnia ludzie się posuwają, żeby po prostu zarobić na nas wszystkich? Do jakiego stopnia my się jeszcze dalej będziemy posuwać w pogoni za tymi pieniędzmi, do jakich okrucieństw jeszcze będzie dochodzić na świecie? Bo powoli mnie to zaczyna przerastać. To jest naprawdę niemożliwością. Ja nie rozumiem tych ludzi. Po co im te wszystkie pieniądze? Przecież oni i tak ich nie wezmą ze sobą, jak umrą. I po co tyle krzywdy wszystkim ludziom wokół robić i zatajać, ukrywać różne fakty, które mogą pomóc? Po to, żeby tylko wzbogacić swoją kieszeń. Na ile jeden z drugim dziad będzie żyć? Myśli, że te wszystkie pieniądze zużyje? Pójdą tak samo do góry jak i my, albo może na dół pójdą. Za te czyny, które tu zrobili. Bo to jest po prostu niesamowite, to się w głowie już po prostu nie mieści, do czego to już dochodzi. Dobra, ja wam wstawię tutaj teraz to krótkie nagranie właśnie z tej Ewangelii. Sami sobie zobaczcie, jak to wygląda i posłuchajcie nagrania, które zaraz po tym się pojawi i zobaczycie, czego brakuje po prostu, co znikło. Także ja tutaj już się żegnam, a wy zobaczcie resztę filmiku. Hej! Dobrze, tutaj mamy właśnie Ewangelię Świętego Mateusza, werset od czternastu do dwudziestu jeden. No i wszystko fajnie, wszystko pięknie. Mamy piętnaście, szesnaście, siedemnaście też jest, osiemnaście jest, dziewiętnaście jest, dwadzieścia, no i niby dwadzieścia jeden. Ale czegoś tutaj po prostu brakuje. Ja wam pokazuję taką pierwszą, lepszą tutaj właśnie Ewangelię z internetu.
I w tych właśnie nowych tego brakuje. A czego brakuje? To wam teraz puszczę, czego brakuje i zobaczycie sami, czego brakuje. Posłuchajcie.
I nic nie będzie dla was niemożliwego. Ten zaś rodzaj złych duchów można wyrzucać tylko modlitwą i postem.
No i właśnie, gdzie ten kawałeczek jest tutaj o tym poście i o tej modlitwie. Nie ma. Wcięło. Ponieważ post, no, jest niemile widziany, ponieważ nie można na nim zarobić. Więc po prostu tutaj znowu są jakieś wpływy i po prostu go gdzieś wykasowało. Możemy przejść sobie jeszcze dalej, żeby sprawdzić, czy tutaj aby na pewno nie ma go kawałeczek dalej, bo ktoś by mógł powiedzieć, no dobra, może go tu nie ma, to będzie kawałek dalej. Także patrzmy. Dobra, no i co? I mamy tutaj następną. Nie ma, po prostu brakuje tego kawałka. Widzicie, tutaj idzie po prostu już dalej od dwadzieścia dwa i nie ma tego. Gdzie tutaj przed chwilką słyszeliście z innej wersji, że jak było mówione, że ten rodzaj choroby można wypędzać tylko modlitwą i postem. Więc niestety, ale nawet tutaj mamy machlojki i też po prostu ktoś tutaj palce macza i nawet tutaj po prostu kawałki są wycinane. Nie ma ich wcale. Znikają. I to już nie jest pierwszy taki przypadek, gdzie już słyszę, że coś takiego właśnie znika. Ale tym razem po prostu postanowiłem wam to pokazać, że coś tu po prostu jest nie tak z tym wszystkim. Ponieważ, no cóż, wydaje mi się, że nie powinno się tutaj takich rzeczy usuwać. Także no cóż, sami wyciągnijcie wnioski z tego. I nie zapomnij również o naszej nowej książeczce, która wyszła Można inaczej, taniej i zdrowiej. Pomoże Ci zaoszczędzić również sporo pieniędzy. Mamy też inne książeczki, które znajdziesz w opisie filmu czy szkolenia. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.